Ty, ty, ziomek, powiedz mi, widziałeś kiedyś kogoś, kto skakał po ciężarówkach? Y, nie, nie w taki sposób. Bardziej w taki sposób. Jeżeli nie widziałeś, to czas nadrobić zaległości. Zapraszam na super odcinek. Po tym jakże przezabawnym początku myślę, że możemy zaczynać normalną grę. Yy, ale jeszcze przed tym zapraszam was na G dwa A kropka com po najtańsze gry, trzy procent zwrotu z kodem MATI, więc gorąco zachęcam. I lecimy od razu po tym lesie, będziemy skakać cięż- po ciężaróweczkach, tak jak widzieliście. Ło, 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 ło. Ło, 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 ło. Dobra. No. X D! Dobra, dobra, tam to było lekkie, no, lekkie nieporozumienie, jeżeli chodzi o grę. Teraz już nie pozwolę, żeby coś takiego miało miejsce. Musimy sobie poskoczyć na to, przeskoczymy sobie na to, przeskoczymy sobie tam. I teraz whip! You watch me whip. Now watch me nene, tak? Więc lecimy dalej. Yy, wow, tutaj są już jakieś deseczki, więc po prostu będziemy je omijać. Bardzo łatwe. Dobra, dobra, te deseczki nie są nam, yy, dla nas żadnym rywalem. Bardziej moja głupota może przeszkadzać. <gasps> Ale te deseczki... O ty, ty deseczko. Te deseczki to bardziej taki jest rywal dla... Dla kurcze... Y, no, dla ciężaróweczek, tak bym rzekł. O, o ty! Ale to nie będzie żaden problem, bo jak wiecie, ciężarówki to nie my, więc nas nie boli. Jak ciężarówkę coś uderzy, tak? To, to patrzę w inne miejsce, tam nie mam wcale kamerki. To co mówię ma jakiś sens przecież. Powiedzcie, że tak. Ale teraz będzie gites. Będzie gites majonez. Przeskakujemy raz, dwa i trzy. Dobra, teraz hop siup. Chodź tu. O, dobra, dobra, świetnie poszło Mati. I pyk. I buścik, taki pek, taki pek.
Taki pek.
Świetnie, taki pek, jak to pięknie powiedziałem. Okej. Powinno być w miarę łatwe. Co to są za kamyczki? One mi robią krzywdę? Co tu się stało? Dobra, pyk. I opa. Ło, udało się. Kucaj. Ło, ale było fajnie. Dobra, zrobiliśmy super triki. Może to też nam zaliczy jako kurde trzysta sześćdziesiąt. Albo to salto. Ty, zrobiliśmy salto, ludzie. Ciężarówki atakują! Dobra, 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 przeskok. Ale co tutaj jakiś taki zator się zrobił, no.
To nie są żyły jakiegoś grubaska, to nie może być zatorów. Więc lecimy. Dobra, dobra, nie. To będzie ten moment, o Boże. Czuję, że to jest ten moment. Przeskakujemy to. Użyjemy buścika. Jak to tak nóżką zahaczyłem? Dobra, dobra. Jak nie teraz, to teraz. Ogólnie damy radę to przejść. Bez żadnych problemów. To nas nie uderzy. To chyba kurde Wirokeza. Chyba Wirokeza. Dobra, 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 dobra. Dobra, teraz tego nie spierdzielić. Przeskoczyć na ten... Oj, zajebioza. Pik, pik, pik. Tak się robi tą grę. Yy, dobra, bo póki co to pięć... O! W ostatnim momencie to zrobiłem. pięć minut mi to póki co zajęło. Więc, no nie wiem. Jeżeli to będzie trudniejsze troszkę, to fajnie, ale ty, to się wydaje w miarę łatwe. Co się dzieje? Jezus, jak się wystraszyłem, nie wiedziałem, co się dzieje kompletnie. <laughs> Okej, dobra, czyli to takie robi nam triki. Czyli my musimy lecieć jak Adam Małysz. Nie ma czasu tutaj do stracenia. Leć, Adam, leć! Bo się skały tam zacieśniają! Więzi! Skocz! Dobra, bo już mamy trochę tych punkcików do rozdania, ale to, to jeszcze, jeszcze pozbieramy troszkę. Czuję, słyszę, słyszę jakieś łubu-dubu. Kamyczki, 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 nie! Kamyczki, proszę o spokój. Kamyczki, proszę, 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 proszę. Ale fart. <laughs> Zajebiście. Okej. O nie, nie polubię tego levela, już wiem. Na dupalu, nie. Dobra, kurde, to jest trudne. Bo trzeba przeskakiwać tak bardziej w górę niż... O! Yy, więc tak. I teraz, patrzcie, przeskakujemy ich. Pszt. Pięknie, Mati. Świetna robota. Teraz tutaj. Teraz tutaj na tą ciężaróweczkę. Na tą ciężaróweczkę. Na tą ciężaróweczkę. I proszę, doleć. Adam, zajebiście! Woohoo! Tak jest. Tak ma być. Tyle punktów. dwadzieścia jeden tysięcy. Zaraz sobie coś kupimy. Abilities. Weźmy sobie jakiś na prawy przycisk myszki. Time slow. Portable truck. Projectile that spawns. Aha, tworzę trucka. Uh-huh, aha. Dobra, weźmy sobie zatrzymacz czasu. Przejdziemy trochę tej zimowej mapki, bo póki co to było łatwe. Jak wygląda zamrażacz czasu? Aha, fajnie. Ej, zajebiście! Ej, to było fa- to było fajne. Podo- I like it, I like it. Już wiem, że się z zamrażaczem czasu polubię bardzo. To będzie mój najlepszy przyjaciel. O, właśnie dlatego. Widzieliście? Teraz jedziemy sobie, nic się nam nie stanie. A dobra.
Czy tutaj jest coś, na co mogę spaść i nie umrzeć? Za szybko chciałeś, Mati, za szybko. Dobra, dobra. Yy, teraz będzie świetnie. Pyk i... Dobra, pyk. Dobra. Okej. Zatrzymaliśmy troszkę czas. Skoczmy sobie na jakąś tam z tyłu. Jezu, wybuchają. Wybuchające kurczaki. Ej, gol jest tam. Dobra. Doleć, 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 Adaś. Brawa! Brawa za to! Teraz będzie to za pierwszym razem. Tego nie było. Za pierwszym razem. Pyk, patrzcie w ogóle, co to jest za machina? Co ja mam sobie myśleć o tym wszystkim? Lecę! Dobra, zatrzymajmy czas. Pomyślmy, jak to zrobić. Co się dzieje? Mayday, mayday, mayday. Nie wiem, co się stało. Bo najtrudniejszą rzeczą tutaj chyba będzie przelecenie prze pomiędzy tymi wszystkimi fafluńcami. Więc lecimy. Zatrzymujemy czas. Troszkę kurwa zjebałem. Yy, ale dobra, już wiem, jak to przejść. Teraz to będzie za pierwszym razem. Przeskakujemy na tego, na dupala. Lecimy. Zatrzymujemy odrobinkę czas, żeby tutaj wcelować idealnie. Mati, jesteś dobry! Dobra, ale czy aż tak dobry? Nie! Jesteś głupi też, na dodatek, tak bardzo. Ale no trudno, teraz pyknie, bo to się okazało trudniejsze niż myślałem. Niż wszyscy w Polsce myśleli. Dobra, pyk. Airtime, zobaczcie, jaki airtime dostałem. Świetnie, aż oplułem monitor z tej radości, że taki airtime dostałem. I... Dobra. Lecimy, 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 lecimy. Teraz airtime niech rośnie, rośnie, rośnie. Nie! Ciężaróweczki, nie róbcie tak wujkowi! Dobra, czy teraz trafię? Trafię, powinienem trafić. Dobra. Gol! Lecimy tam sobie, elo. Jezus Maria, nigdy się tak nie bałem jak <laughs> przed chwilą, że nie trafię to. <laughs> Okej. Pyk. U, tutaj są jakieś lodowe bolce atakujące ze wszystkich stron. Okej, tutaj są nowe ciężaróweczki, więc na nie sobie wskoczymy. Jak możliwe, że to się stało? Dobra, dobra. Wow, jak ja wysoko poleciałem i... To było dwa na dziesięć, naprawdę. Whee! Teraz salto. O Boże, to było dobre. Pyk. I teraz zobaczcie na to. Patrzcie na to. Zamknięte oczy. Salto. O to chodziło. I pyk. Dobra, dobra, patrzymy, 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 zatrzymujemy odrobinkę czas. Wskakujemy na tę ciężaróweczkę, na tę ciężaróweczkę. Oj, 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 przeskakujemy sobie tutaj z nadzieją, że spotkam jakieś ciężaróweczki, które mnie pokochają, jak własne dziecko. Okej, je właśnie znalazłem, więc teraz sobie... O nie, proszę, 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 proszę. Lecimy i hop siup, level complete.
Dobra, pyk. Raz. I dwa. Nie, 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 oj, nie rób tak wujkowi. Nie rób tak wujkowi. Co to jest w ogóle? Co to ma znaczyć? Reniferów tutaj brakuje i świętego Mikołaja tak patrzę. Dokąd ja mam jechać? Chyba w złą... Oszukano mnie. Dobra, ja to zrobię jeszcze. Dobra, gówno, nie zrobię. Dobra, nie, nie, nie. To trzeba zrobić po dżentelmeńsku. Że tak. I tak, pokochały mnie te ciężaróweczki jak własne dziecko. I teraz przeskakujemy sobie trzy, dwa, jeden. Dobra, spowolnienie czasu. Dobrze. Like a motherfucking boss. Dokąd teraz? Dokąd teraz? <gasps> Leć, Adam, leć! Dlaczego jesteś niewidomy? Niewiarygodne, że ja tak schrzaniłem. Teraz się uda, bo, bo ja mam technikę. Trzeba spowolnić czas, przyspieszyć walnięcie, tak? Ty Jezus Maria, gdzie się stanęło? Co się stało? Dobra, pyk. Dobra, pyk, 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 pyk. Dobra. I pyk, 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 pyk. Spowolnienie też na troszeczkę. I mamy to. Mamy ten level i przeskakujemy sobie w naszym stylu, w naszym, nie maszym. I następny level. Oczywiście. Aha, w, te, w taki sposób chcecie się ze mną bawić. Tak? Myślicie, że ja nie dolecę? Myślicie, że ja tam nie dolecę, kurde, to się mylicie, nie znacie mnie ludzie. Jestem wariatem, jeżeli o to chodzi. Spowolniony czas. Husz. Husz. No i pyk, endo! Pi, pi, piu. Następny level, bo to było zbyt łatwe dla takich mistrzów gry jak ja. To nawet nie było, nie wiem. A co, co to ma być za trudne? Ja też myślicie, że ja tego nie zrobię? Be- bez żadnych power-upów, kurde. Bez power-upów, błagam cię, gro. Tylko sobie tutaj pyknę. Co się dzieje? Skąd to zwątpienie w tobie, gro? Byłaś taka trudna, a teraz co? Spodobałem ci się, że stałaś się taka łatwa? If you know what I mean, you fucking bitch. Co tu się dzieje? Mayday! Mayday, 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 chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Tam, tam było! Zaliczyło! Zaliczyło! Nie wierzę. Zaczynamy następny level, bo tam nie dowierzałem, że coś takiego się stało. Ach. Dobra, dobra. Wow! Wow, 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 wow. Spowolniony czas. Dobra, wyłączmy ten spowolniony czas. <gasps> Nie! To, to będzie mega... To będzie mega trudne. To będzie mega... Kurwa, jeszcze raz powiem, że to będzie mega trudne i się zdenerwuję. Leć, Mati! Leć! Leć! Tak! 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 Dziesiąty, tak? To ma być ten ostatni level, tak? Przeskoczymy sobie pod tym. A kurwa, jeszcze kilka takich gówien mi przeskoczy. Stanie na drodze, to dostanę naprawdę ataku serca. A! Co to było? To była złość? Co to było, Mateusz? Tak się chomiki denerwują. Co to było? Doleć, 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 błagam. Dajcie już ten level, dajcie mi skończyć ten level. Ja już nic od życia więcej nie chcę. Chcę zakończyć ten dziesiąty level i mieć z głowy tę grę. Bo naprawdę, naprawdę, jeżeli bym chciał się denerwować, to bym obejrzał mecz Legii, ale ja nie chcę. Jeżeli ja chcę sobie, chcę się wyluzować, to sobie chcę włączyć grę Clustertruck i ona jest taka fajna, chillkowa. Dobra. Co? Nie, nie, nie! Nie! Ja na obcasach nie skakałem. Czemu zahaczył? Czemu, no? Chyba się uda. Chyba się uda. <laughs> Gwiazdka. Kurwa, we wrześniu. Nic mnie tak nie cieszyło dawno. Nic mnie tak dawno nie cieszyło. O mój Boże. Kończę z tą grą. Dziękuję za uwagę. Cześć.